Lil Masti, jesteśmy na ACA 96. Co ty w ogóle robisz?
A wiesz, tak sobie przechodziłam obok sali, stwierdziłam, że wejdę, zobaczę, co się dzieje. Nie no, tak na poważnie, no to mój trener właśnie wygrał w pierwszej rundzie nokautem. Zachwycona jestem.
No właśnie, jak atmosfera, bo widziałem, że gorąca, gorąca w ogóle cała trybuna, Paczuski Team, Unika, byłaś tam i można powiedzieć, no nadawałaś ton też częściowo, te bębny, te werble.
Wiesz co, no piękna jest atmosfera, naprawdę, kibice są niesamowici. Nie no, pierwszy raz w ogóle jestem, wiesz, na takiej gali i pierwszy raz uczestniczę w ogóle w takim dopingu wśród takich kibiców zagorzałych. No jest cudownie, naprawdę. Ten doping jednak dużo tutaj zdziałał, <laughs> nie?
No tak, ale powiedz mi jak w ogóle, bo tak, za 3 tygodnie ty będziesz w podobnych okolicznościach, podobna atmosfera, już czułaś się w takie, powiedzmy, te wyjście?
Tak, dlatego tutaj jestem, żeby już poczuć tą atmosferę, zobaczyć, jak to wygląda. I czuję to. I jestem coraz bardziej nagrzana po prostu na tą walkę. Jak widzę tą atmosferę, jak czuję to, te endorfiny, jeszcze teraz mój trener wygrał, no to po prostu jestem tak zmotywowana, tak zainspirowana, że to będą teraz najlepsze 2 tygodnie w moim życiu, ten okres do walki, tak.
Do walki.
Bo atmosfera w klubie będzie super.
Świetny knockout, w ogóle wyskoczyłaś na moment, bo nie zaobserwowałem tego akurat, tylko widziałem, że jesteś na trybunach, że krzyczysz i tam dopingujesz i gdzieś spojrzałem tylko na moment, że jest knockout. Jak ty w ogóle poderwałaś się na nogi?
Wiesz co, ja w ogóle mam obsesję na punkcie nagrywania, więc ja spam Radkowi robiłam na Instagramie, ale akurat jak przerwałam, to właśnie był ten knockout, więc wszystko widziałam, dokładnie każdy cios wyprowadzony przez Radka, no to było mega inspirujące i no, jest ekscytacja, jestem podekscytowana bardzo.
No właśnie, bo wiesz, co czuje już teraz sportowiec, kiedy zwycięża, kiedy wskakuje na to obramowanie? No nie spodziewałem się, ale możesz skoczyć na taką klatkę, jak tam będzie?
Ja na pewno, na pewno.
Tak? Słuchaj, a jak w ogóle pozostałe walki, bo duża grupa świetnych zawodników, fantastycznie zbudowani faceci, naprawdę kapitalne pojedynki, to też gdzieś tam oglądasz, że coś mogłoby się przydać z warsztatu, z tej fizyczności?
Tak, przyjechałam pooglądać, wyciągnąć, co się da, zaobserwować ruchy zawodników, popatrzeć po prostu na to, jakby nie osłuchać się, tylko, nie wiem, jak to się mówi, opatrzeć?
No tak.
<laughs> Opatrzeć.
Poczuć, poczuć.
Tak, poczuć, zobaczyć, doświadczyć to na własnej skórze, na własnych oczach. I zmotywować się przede wszystkim, żeby później jak wyjdę już na tej hali w Częstochowie, żeby też, prawda, mnie jakby nie przytłoczyło ta cała atmosfera. I wiem, że tak nie będzie, bo widzę, co tu się ze mną dzieje. Ja po prostu jestem mega taka podekscytowana, ale bardzo pozytywnie. I taka wręcz skoncentrowana, że wiem, że jak już będzie ta moja gala, no to będzie ta koncentracja, ale i agresja.
Pogratulowałeś Radkowi? Cieszył się z tego zwycięstwa? Coś powiedział, że o widzisz, zrobiłem to, co powinnaś zrobić tam później?
Tak, <laughs> dokładnie tak było.
To było coś z tej mapy ciosów?
Dokładnie tak było. Generalnie mamy taką strategię, na początku mieliśmy strategię, żeby troszeczkę przeciągnąć, może na dwie rundy, ale teraz zmieniamy i będzie tak jak u Radka.
Czyli wyjść, przyłożyć i znokautować.
Knockout w pierwszej rundzie.
Aniela, i tego ci życzę, <laughs> żeby się wszystko dobrze i plany potoczyły. Cieszę się, oglądamy jeszcze galę dalej. Miło cię widzieć w ogóle tutaj, że przyjeżdżasz.
Ciebie również. Ciebie również.
Cieszę się, dziękuję bardzo. Aniela Bogusz.
Dzięki bardzo.